Krótka Ewangelia dnia dzisiejszego, ale jej piękne przesłanie. Choć na pozór mogłoby się to wydawać dla nas niezrozumiałe, jak Jezus postępuje w tym krótkim swoim słowie, bo On, choć jesteśmy do tego przyzwyczajeni, że jest miłosierny, pełen miłości, dobroci, wspaniałości, nie jest tym, który mówi, że Pan teraz ma usłużyć słudze albo Pan ma lepiej potraktować swojego służącego. On mówi dzisiaj jasno: każdy z nas ma na tym świecie swoje miejsce i swoje zadanie. Jesteśmy tylko sługami nieużytecznymi, którzy mają wykonać to, co do nich należy. Inne zadania miał w tamtym świecie, o którym mówi Jezus Pan, inne zadania miał sługa, ale każdy miał być wierny swojemu powołaniu. To jest ogromna lekcja pokory, którą nam Jezus dzisiaj funduje. Umieć się odnaleźć w tym, do czego nas wybiera, do czego nas powołuje. Ale to jest piękne przesłanie na dzień dzisiejszy, bo przeżywamy dzisiaj 107. rocznicę odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. Wspominamy tych wszystkich wielkich bohaterów narodowych, ojców naszej niepodległości, którzy właśnie byli jak ci z dzisiejszej Ewangelii, słudzy nieużyteczni, którzy wykonali tylko to, co do nich należy. Bo na tym też polega chyba prawdziwy patriotyzm, że nie wykonujemy nie wiadomo jak wielkich czynów i wspaniałych dzieł, ale że jesteśmy wierni swoim życiowym zadaniom, staramy się być w nich najdokładniejsi i najdoskonalsi, a przez to służymy na większą chwałę Boga, na większy pożytek ludzki, a w przypadku patriotyzmu na większą miłość, dla większej miłości dla naszej ojczyzny. Na tym polega bycie bohaterem swojego życia. Do tego też wszyscy jesteśmy wezwani przez samego Boga. On chce w nas widzieć sługi nieużyteczne, tych, którzy potrafią odczytać swoje życiowe zadanie jak najlepiej i tych, którzy potrafią to jak najpiękniej i jak najwierniej zrealizować. I nieważne, co tym celem jest, czy Twoje zbawienie, czy ojczyzna w kontekście dnia dzisiejszego. Najważniejsze, żeby być wiernym temu, do czego zostaliśmy wybrani.